Profesjonalna obsługa klientów wymaga znajomości typologii klientów w obsłudze. I z dzisiejszego nagrania poznasz cztery typy klientów, które mogą wystąpić w Twojej obsłudze klienta, a są nimi wszechwiedzący, prawnik z AliExpress, ziomeczek i gaduła. Koniecznie obejrzyj to nagranie, jeżeli chcesz lepiej obsługiwać swoich klientów. Moi kochani, w ostatnim nagraniu opowiadałem o czterech typach klientów w obsłudze. Byli nimi zdezorientowany, człowiek bomba, fircyk bajerant i porywacz. Dziś czas na cztery kolejne typy, które mogą pojawić się w Twojej obsłudze, a są nimi wszechwiedzący, prawnik z AliExpress, ziomeczek i gaduła. Są to kolejne cztery typy, które opisałem z piętnastu dostępnych w mojej nowej książce Perfekcyjna obsługa klienta, która zwiększy Twoje zyski, gdzie pokazuję od A do Z, jak ułożyć swoją obsługę klienta, aby ona była taka, żeby klienci chcieli do nas wracać i ponownie od nas kupować. Także jeżeli chcesz nabyć swój egzemplarz z imienną dedykacją, to wejdź na stronę perfekcyjna obsługa klienta kropka p l, ponieważ trwa przedsprzedaż książki i w tym momencie jest to wariant z darmową dostawą i imienną dedykacją. Jest tam też mały zestaw gadżetów, także koniecznie wejdź na stronę, sprawdź spis treści i wybierz swój wariant. Wracając do typów klientów. Pierwszy z nich to jest wszechwiedzący i to jest ten typ klienta, którego zna chyba każda osoba, która kiedykolwiek pracowała w obsłudze klienta. Jest to ten typ, który upiera się, że on wszystko wie najlepiej, wszędzie był, wszystko widział i on już dosłownie wszystkiego doświadczył. Mało tego, często problemem w jego obsłudze jest to, że kiedy zadajemy mu pytania, jakie działania on już podjął, to on już dosłownie zrobił wszystko. On już wszystko ma za sobą i tutaj pojawia się ten problem, że w zasadzie nie wiadomo już, jakie działania podjąć, ponieważ on już dosłownie wszystko zrobił. Często mija się to z prawdą. Teraz co robić, obsługując tego klienta? Przede wszystkim ja zalecam unikania pytań otwartych, dlatego że pytania otwarte mają to do siebie, że dają tej osobie przestrzeń do rozgadania się i on bardzo często w ten sposób zaczyna po prostu przejmować kontrolę nad rozmową. Drugie to pytania ograniczamy do minimum i pytamy o fakty, nie o hipotezy. Tutaj dobrze jest od czasu do czasu doprecyzować, co konkretnie ta osoba zrobiła. Prawdopodobnie co którąś sytuację przyłapiesz ją po prostu na kłamstwie, że ona nic nie zrobiła. Zawsze ustalamy fakty i podsumowujemy je w trakcie rozmowy z tym klientem. Jeżeli sytuacja na to pozwala, to warto jest tego klienta od czasu do czasu pochwalić za wiedzę, bo to też nie jest tak, że wszechwiedzący zawsze jest negatywny. Często oni dysponują odpowiednią wiedzą, którą dzielą się z kimś, kto ich obsługuje i często też my w ten sposób nabywamy nową wiedzę, więc warto go za to pochwalić. Drugi to prawnik z AliExpress. I tych prawników z AliExpress to jest w ostatnich latach masa. Są to osoby, które się naczytały głupot w internecie albo na przykład przeczytały regulamin w taki sposób, w jaki chciały go przeczytać, czyli totalnie interpretuje wszystkie mm, jakieś tam pojęcia po swojemu, albo co gorsze, osoba, która ma szwagra, z którym pije wódę, ten szwagier jest twórcą opinii i autorytetem i szwagier powiedział i skoro szwagier tak powiedział, to znaczy, że to jest zawsze prawda. Dlatego ja tych ludzi nazywam prawnikami Z AliExpress, bo oni bardzo często powołują się na jakieś prawa, na jakieś zapiski, które nie istnieją i tak dalej, i tak dalej. I co robić, obsługując prawników z AliExpress? Po pierwsze, nigdy nie graj w ich grę. Ponieważ to jest taka trochę gra, jak to mój znajomy kiedyś powiedział, że nie kłóć się z idiotą, ponieważ sprowadzi cię do swojego poziomu i pokona doświadczeniem. I te osoby dokładnie tak robią. Zawsze ustalaj fakty i pilnuj, żeby nie rozmywał się obraz danej sytuacji, że on to interpretuje po swojemu, ty po swojemu. Jeżeli możesz, to doceniaj jego przygotowanie i wiedzę, jeżeli sytuacja ci na to pozwala. Tutaj też pytamy o najlepsze możliwe jego zdaniem rozwiązanie. Jeżeli operuje danymi, to ustal ich źródła, gdzie on konkretnie to widział albo skąd konkretnie to wie, aby od czasu do czasu wyprowadzić go z błędu, że to nie jest właściwe miejsce, skąd on powinien taką wiedzę czerpać. Kolejne, co warto robić, to jest odwoływać się do zapisów umownych, jeżeli jego oczekiwania są nierealne. Tutaj unikamy raczej nieformalnych zwrotów w trakcie rozmowy, ponieważ to jest szanowany pan prawnik z AliExpress, więc on oczekuje, żeby tu jemu panować. Jeżeli czegoś nie wiesz, to powiedz, że nie wiesz, ale wykaż się działaniem, które podejmiesz. Czyli panie Marku, nie wiem, ponieważ pierwszy raz spotykam się z taką sytuacją, ale już pytam koleżanki i kolegi, który ma w tej kwestii dużo większą wiedzę. Trzeci typ klienta to ziomeczek. Weź no tam sprawdź, weź no mi tam zobacz, dzień dobry, całuję rączki, nie mam rzeżączki i tak dalej. To jest typ klienta, który jest co do zasady bardzo pozytywnie nastawiony dla ludzi, tak entuzjastycznie nastawiony do każdego kontaktu, rzadko bywa agresywny lub natarczywy w trakcie obsługi. Jest to po prostu osoba, którą da się lubić i ci klienci bardzo mocno też to wykorzystują. Tutaj możemy to połączyć z klientem, o którym mówiłem we wcześniejszym nagraniu, czyli z Fircykiem Bajerantem, bo oni często są bardzo podobni do siebie. I teraz co robić? Daj mu swobodę wypowiedzi, ale też w pewien sposób ją ograniczaj, żeby on nie przejął całej rozmowy z tobą. W rozmowie raczej trzymaj się formy, którą on inicjuje, czyli jeżeli wali na ty, możesz go zapytać: panie Marku, rozumiem, że formalności mamy za sobą i możemy być na ty. Jeżeli sytuacja ci oczywiście z tym klientem na to pozwala. Nie pozwalaj, aby ta nieformalna rozmowa zgubiła cel kontaktu, bo oni mają to do siebie, że potrafią mocno obciążać naszą obsługę przez to, że mogą nadawać, nadawać, nadawać i nadawać. Dużo się uśmiechaj do tej osoby, ponieważ one lubią serdecznie nastawione osoby do nich. I to jest bardzo ważne. Wszelakie ustalenia, które z nim skonstruujesz, zbieraj zawsze w formie pisemnej, dlatego że możesz mu je wysłać na maila, es em esem, jakkolwiek, aby nie doszło do sytuacji, w której ten ziomeczek przez swoje takie pozytywne podejście coś interpretuje inaczej i później wraca i zawraca głowę kolejnej osobie w waszej obsłudze, bo on coś inaczej zrozumiał. No i ostatni typ to gaduła. Gaduła to ten, co chce gadać, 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 gadać i w zasadzie mu się pysk nie zamyka. Często też połączony właśnie z ziomeczkiem i z fircykiem bajerantem. Gaduły mają to do siebie, że bardzo łatwo zgubić z nimi cel rozmowy, cel kontaktu, który oni podjęli. Dlatego co robić z gadułą? Po pierwsze to unikaj pytań otwartych i otwartych opisowych, aby nie dawać mu tej swobody Żeby on gadał, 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 gadał i gadał, bo on po prostu gra w tą grę. Zawsze sprowadzaj rozmowę do celu kontaktu, z którym on się do ciebie zgłosił. Daj mu swobodę mówienia, ale pilnuj tego, żeby on nie zdominował całej rozmowy, bo tak jak mówię, nie na darmo nazywam ich gadułami. I gaduły możliwie najszybciej załatwiaj całą sprawę, podsumuj i zadawaj pytanie, czy jeszcze możesz jakoś pomóc, aby tą rozmowę skrócić do minimum. I to kolejne cztery typy klientów, które właśnie zamieściłem w książce Perfekcyjna obsługa klienta. Jeżeli chcesz sprawdzić spis treści i czego się z niej nauczysz, to strona perfekcyjna obsługa klienta kropka p l. Tu mignie Ci zaraz nagranie z czterema wcześniejszymi typami, o których wspominałem. Tymczasem też pamiętaj, aby zostawić na moim kanale łapkę i suba, ponieważ już w poniedziałek kolejne trzy typy klientów, którymi się z Wami podzielę i pokażę, w jaki sposób ich obsługiwać. Także dzięki za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia. Hej!